Staszek, że na ten, że jeszcze.
Sprzedaży normalnie. My, że tak powiem, było opisane w sprzętu. Tak, żeby wszystko widzieć, co jest grane. I tutaj zasilanie poprzez zaworki przekierowujemy na dane odbiory, to jest tam atmosfera w dzwonie, zasilanie nurków. I że jak udzielamy pomocy okrętom podwodnym, to w zakresie podawania im właśnie powietrza wysokiego ciśnienia, 20 megapaskali, średniego to jest 3 i małego 1. I na okręcie podwodnym typu kilo oni to używają do szasowania balastów, szasowania przedziałów, szasowania. A na przykład na naszym systemie okręt kilo może się wynurzyć, używając naszego powietrza. To jeszcze może.
Komorę byśmy chcieli zobaczyć.
To za chwileczkę pójdziemy dalej do komory jeszcze.
Mnie bardzo korci, żeby wejść do środka.
Komora łącznikowa.
No właśnie, do dzwonu.
Do dzwonu, no.
Dobra.
Do góry.
Bardzo wolniutko.
Mhm. Do góry.
Otóż to. Jest tam dzwon. A zapytaj porucznika, jak tu wejść.
Normalnie się trzeba podciągnąć.
No jak podciągnąć? To wchodź pierwszy.
Ja mogę wejść.
Tam jest chyba drabinka, nie ma?
Jest.
Tylko ja jedną ręką się nie podciągnę. O właśnie, takie podciąganie, widzisz.
No tak.
No nurek tak się nie podciąga na pewno.
Jeszcze jak słaby jest, to może.
No, wiesz, wysportowany wszedł, ja nie wlazłem.
Wszedł i został.
No ale tutaj to jest za dużo osób, to się nie zmieści.
Podciągnąć się na rękach trzeba.
Nie ma
Albo najlepiej tą windę.
Powoli, tylko wolne ujęcia rób, wolno jak kręcisz, tak?
Postaram się, tylko tutaj się jeszcze boję, żeby nie zlecieć.
Się nie bój.
Gdzie?
My tu czuwamy nad to.
Właśnie troszkę wychyli do przodu, albo kolano w lewo. O tak, tak, tak. Ale filmuję, filmuję. Dobrze.
No i z tyłu za tobą zobacz, co jest.
Bardzo dobrze.
Możesz stanąć na nogi.
A tam uchwyt. I tam w dół zrobimy zdjęcie.
Super. Super. Ale czuję się taką atmosferę chłodu, nie?
Mogę przekazać już tak.
Na chwilkę.
Ja sobie porobię sam zdjęcia też, tak.
Teraz ciebie sfilmuję, ty sobie porób zdjęcia.
To kurna ile dwóch nurków wejdzie?
Dwóch.
I już
I stoją, nie siedzą. Nie, są siedzenia.
nie siedzenie jest, to tak naprawdę.
Puśćcie na górę na chwilę też, co? Hej, chłopaki!
Słuchamy?
Puśćcie na górę też.
Dwóch się mieści, już schodzimy.
Dobra. Już schodzimy.
Weźmiesz kamerę ode mnie?
Tak, tak. Jest.
Teraz mogę podać.
Okej, trzymam.
Jest włączona, filmuj. No, byłem w dzwonie.
Ej, no po prostu mega to wygląda.
<laughs> Ekstra.